To, Tomek nie, dzi- dzisiaj do mnie nie zadzwonił. Siemka widzowie, dzisiaj będę miała matching z moją koleżanką. Dołącz do mnie, Nata. Dołącz do mnie, Nata. Tun, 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 tun.
Gramy w dziewięćdziesiąt dziewięć?
No ale dołącz, bo chcę mieć z tobą matching.
Nie słychać cię za bardzo.
Chcę mieć z tobą matching.
Halo?
Jezu, chcę mieć z tobą matching.
Tak, a ten. Radko Engine. To można skina zrobić?
Nie, bez skinów, po prostu dołącz do mnie. Czekaj, ja jestem na lodzie jak coś. Jestem na lodzie jak coś.
Siema.
Siemka.
Ej, a jak zrobić skiny?
Nie. Kliknij na mnie. Kliknij na mnie.
Naciskam i nic się nie dzieje.
Czekaj. Kliknij.
Epic Soda.
Nie wiem. Kliknij na mnie. Dobra, klikam na ciebie. O dobra, napisz slash. Napisz tą emotkę slash. O takie coś, patrz. Napisz o takie coś. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Napisz takie coś. Patrz na czat, patrz na czat. Nie, czekaj, nie, źle, źle, źle.
Karmę? Sara, moja mama cię pozdrawia.
Dzięki też, pozdrawiam twoją mamę.
A, Będzie, moja mama ja, moja mamie, y, moja piosenka y,
O, dziękuję. Pozdrowię. Jestem taką jedną mega popul... O, siema! Patrz, jakiego a- ja awatara mam.
To jak można zrobić awatara?
No, musisz kliknąć y, ten y, dw- dwu, kropka przecinek, czar i, w, i kliknij i zrób sobie nazwę.
No, zrobiłam nazwę.
I kliknij potwierdź.
Okej. Co?
I kliknij potwierdź.
No to kliknę potwierdź. Dobra, to dobra. No.